Dlatego właśnie afirmatywna mowa wewnętrzna powinna przybierać formę takich zdań jak: jestem gotowy na to wyzwanie, jestem mistrzem w tworzeniu, wszystko jest możliwe, muszę tylko w to zaangażować swój umysł. Zastąp autodestrukcyjne przekonania, nigdy nie uda mi się opanować tej umiejętności, pozytywnymi przypomnieniami. Mogę opanować tę umiejętność, muszę tylko dostatecznie długo ćwiczyć i być cierpliwy. Zastąp autodestrukcyjne przekonania. Zastąp autodestrukcyjne przekonania. Jest to bardzo ważne. Jeśli włącza ci się ego, jeśli włącza ci się ten krytykant, szybko musisz odpowiedzieć właśnie takimi sformułowaniami. Mogę opanować tę umiejętność, muszę tylko dostatecznie długo ćwiczyć i być cierpliwy. Powodzenia, zmiażdż swojego krytykanta w sobie. I tutaj jest bardzo ciekawa porada. Jeśli włącza ci się ten krytykant, szczególnie jak popełniłeś błąd, na przykład w meczu, posłuchajcie, oto popularna technika stosowana w psychologii sportu, która pozwala odsunąć na bok myślenie o błędzie popełnionym w sportach wymagających szybkich reakcji, takich jak tutaj akurat jest baseball, ale piłkę nożną też można sobie zaliczyć, czy inny sport. Jeżeli popełniłeś błąd, schyl się, zerwij pojedyncze źdźbło trawy lub podnieś kamyk czy coś podobnego. Wyobraź sobie, że jest ono popełnionym przez ciebie błędem. Następnie wyrzuć je, czyli błąd, i skoncentruj się na bieżącym celu. Czyli od razu albo powtarzacie sobie te sformułowania, albo na przykład takie symboliczne wyrzucenia źdźbła trawy, na przykład na meczu. Także powodzenia, uczmy się tych takich drobnych, drobnych rzeczy, jak sobie radzić właśnie z takimi.